Dzień dobry, witam Was, ponieważ y, dostałem kilka pytań o ten grzejnik katalityczny. No więc dziś pokazuję, jak to, jak to jest wykonane. E, konstrukcja jest naprawdę pro, prosta bardzo, e, z odpadów dosłownie. Dobra, rozbieramy, czyli tak. Są tu jakby trzy zasadnicze elementy, można powiedzieć w zasadzie, że cztery. E, pierwszym elementem jest odcięty kawałek z takiej puszki. O, z takiej kurczę puszki jak po sprayu albo po gazie. To akurat była jakaś, powiem wam, po piance. Taka puszka po piance. Yy, chyba takiej piance do czyszczenia komputerów. Ile to ma centymetrów? No, no tam sześć i pół centymetra. Z grubsza mniej więcej odcięte. Nie dałem rady tego papieru tu zerwać, także taka puszeczka. Drugim elementem jest kawałek z cieńszej. To chyba taka jak po gazie do zapalniczek albo coś w tym stylu. E, oczywiście pusty pojemnik musi być, bo po jakimś sprayu do chyba to typu jak W D czterdzieści. Tak, to ma wysokości. To ma wysokości, kurczę, mam tu tą chińską linijkę jakąś, która jest chyba dla modelarzy. O, jeden do stu, dobra. To ma wysokości, o, sześć i pół centymetra, tak? Zwróćcie uwagę, że tutaj są wykonane otwory o średnicy trzech milimetrów. Ten otwór musi być, koniecznie. Co do tych tutaj, to tak eksperymentalnie zrobiłem, nie jestem przekonany do końca. Puszki mają wejść w siebie w pewnym, z pewnym luzem. Tak to wygląda. Wchodzą do, do siebie jedna mniejsza średnica, druga większej. Dobra. No i dalej jest ten element, który jest żarnikiem. To całe, całe serce, najciekawszy element. On jest wykonany, bardziej istotny, z takiej siatki z, ze stali, z drutu, z drut ze stali kwasoodpornej. To można kupić na Allegro. To jest chyba taka zero cztery, zero cztery oczko, drut chyba też zero cztery. Sprzedają takie kawałki dwa razy po dziesięć, dlatego to jest ścinek po dziesięć centymetrów, więc jak widzicie, jest to na zakładkę tutaj zwinięte w rulonik. O, i na górę jest nałożone. Trzeba zrobić taki, taki wałeczek, rulonik, jak ja to mówię. Na górę nałożona jest taka puszka, też jakaś pokrywka chyba od, Od śrutu do wiatrówki czy od czegoś, nie wiem. No musi być to stalowe w każdym bądź razie, bo tu jest spora temperatura. Tak, żeby nam to weszło na wcisk. Patrzcie, ładnie wszystko wchodzi. Mamy taki element. A to wchodzi tutaj. To wchodzi tutaj. O, i to już jest cały grzejnik. Eee, cały element grzejny, ale jeszcze jest taka istotna sprawa. Trzeba zastosować knoty. Ponieważ no, po tej siatce niezbyt chce ciągnąć ten etanol. Ja użyłem takiej maty węglowej. Mam akurat ścinki, która się nie pali. Kiedyś tam robiłem jakieś palniki. To mi zostało. Ale to może być jakaś, kurczę, bawełna spokojnie, ścinki jakiegoś knota bawełnianego. Byle nie syntetyczny materiał. No i teraz jak to złożyć? Najprościej złożyć w ten sposób, że bierzemy dwa dłuższe knoty. One są, muszą mieć taką długość zbliżoną do... Muszą wystawać po prostu, tak? Muszą sobie wystawać. Wkładamy to wszystko. Jeszcze resztki są tego. Resztki są tego alkoholu tutaj jeszcze. Bioetanolu. Wkładamy sobie to tutaj. No ja to tako, taką mam metodę składania. Można oczywiście inaczej. Mam jeszcze tu takie dwa ścinki, które powodują, że to wszystko trochę, trochę się lepiej kupy trzyma. Jak to się wszystko złoży. No patrzcie, wkładamy, wkładamy. Po prostu te knoty są po to, żeby po nich ten alkohol wędrował do góry. O, mamy tak złożone, włożone te knoty. One sobie tu wystają, jakie widać. Patrzcie, tu wystaje ten knot jeden, tu wystaje drugi. Muszą wystawać ponad tą puszkę. Mamy przygotowane do zalania. Bierzemy sobie bioetanol. Typowy bioetanol, który można, nazywany biopaliwo. Można kupić, jest dużo tańszy niż tam na przykład izopropanol. O, wlewam tu około dwudziestu centymetrów. Mam tu taki przyrządzik pomiarowy typu menzurka. Zabieram to daleko. Oczywiście nie róbcie tego w domu, jest to niebezpieczne, może grozić poparzeniem, wybuchem. Około dwudziestu centymetrów mam tu bioetanolu w menzurce. Wlewam to do środka, do tego naczynia.
To jest niedużo naprawdę. I teraz wkładamy to po to, żeby te knoty napiły się trochę. Żeby one się trochę napiły. O, dobra. Jak widzicie, tam nie musi to być bardzo równo. Po złożeniu mamy taki, taką fajną, zwartą konstrukcję. Teraz jak to zapalić? Dajmy trochę czasu dla knotów, żeby nasiąknęły. Zabieram ten gaz <laughs> dalej. Jak to zapalić? A no tak, bierzemy sobie jakieś źródło ognia, w moim przypadku zapalniczkę. No i tu trzeba zachować ostrożność. Przechylamy troszeczkę, żeby zobaczyć, czy nasycić ten knot po prostu. O, kapnęło. Dobra, możemy zapalać. Patrzcie, pali się. Nic, bez żadnego wybuchu tutaj. Jak nie chce się palić, trzeba delikatnie przechylić, bo tu chodzi o to po prostu, żeby mieć pewność, żeby w, no, przez chwilę przy rozpalaniu trzeba to tak przytrzymać. No, widzicie już tu niebieski płomień, e, żeby urządzenie osiągnęło temperaturę. Tam mi kapnęło trochę. No trzeba to zrobić z rozwagą oczywiście, żeby sobie po paluszkach tu nie... Dobra, to już tam się pali. Ja pokażę, zgaszę. Zgaszę światło. Widzicie, jest płomień. W tym miejscu, gdzie jest knot, nie? On później się, jak siatka się rozżarzy, e, bo takie właściwa praca to, jak widzicie, to ja mam na stole, nie boję się, że to wybuchnie. Ale mówię, nie róbcie tego w domu. Jest to niebezpieczne, grozi poparzeniem lub wybuchem. Ja wiem, jak to zrobić, mam tutaj gaśnicę obok i tak dalej. Patrzcie, już nam się rozgrzewa pomału. No taka właściwa praca zacznie się po paru minutach, jak ta siatka rozżarzy się do czerwoności. Zgasiłem specjalnie światło, żeby, żeby to pokazać. To już temperatura wzrasta. Jeszcze w planach jest dorobienie odbłyśnika. Teraz może wezmę termowizję. Zobaczymy.
Bardzo fajne rozwiązanie, można zrobić większe. Yy, tutaj pewnym elementem do regulacji, jeszcze zanim się to nagrzeje, można sobie tą siatkę, wiecie, o, wyciągnąć wyżej. W każdym bądź razie to, to jest do, do przeeksperymentowania. Już po pewnej chwili pracy e, temperatura siatki wynosi tam ponad sto pięćdziesiąt, poza zakres kamery, natomiast ta puszka na górze ma sto, sto ponad stopni, nie? Także musi się po prostu zacząć odparowanie spirytusu, to bioetanolu, no. O. Ten pojemniczek na górze też się musi trochę rozgrzać, on ma w tej chwili tam około pięćdziesięciu. E, więc e, jak to się wszystko ładnie rozgrzeje, to zaczyna się właściwa praca. Ile się to czasu pali? Wlałem, jak widzieliście, dwadzieścia mililitrów bioetanolu. Pali się około pół godziny, także przy takich ustawieniach myślę, że to nie, niezły jest rezultat. No i oczywiście możliwości przeeksperymentowania tu istnieją. Ja tu przez taką, no już nie będę ruszał, bo to się nagrzało, dobra. Ale widzicie, że rozżarza się pomału. Tak, żeby przyspieszyć rozgrzewanie, można delikatnie tak podtrzymać w tej pozycji. Ta dolna część spokojnie nie rozgrzewa się do jakichś temperatur, natomiast góra to już można się poparzyć. No pali się głównie w tym miejscu jednym, gdzie jest ten knot wystający najbardziej, nie? Te knoty, gdyby tak równo rozmieścić, to one, one oczywiście, tu gdzieś mi trochę kapnęło, ale to zaraz odparuję. One stoi na takiej silikonowej podkładce warsztatowej. To generalnie nic tu się nie powinno złego dziać. Także jak widzicie, proste, fajne urządzenie, żeby nie, nie było, że tu zetrę. O. No, chyba się, chyba się zgasiło. No ale w każdym bądź razie, jak się rozgrzeje, to na pewno się można to łatwo odpalić. Dobra, nieważne. W każdym bądź razie, jak się rozgrzeje, to pali się, pali się bardzo fajnie i rozżarza się ta siatka do czerwoności, co tam na tym poprzednim moim filmiku widać. No, także jak ktoś chce, może powtórzyć. No, jeszcze raz tylko ostrzegam, że są to niebezpieczne rzeczy. Mamy do, nie, do czynienia z substancjami łatwopalnymi. Proszę uważać bardzo, robicie na własną odpowiedzialność. Także to tyle. Cześć.